Ładna rameczka pełna. Dobra. Położę sobie tą ramkę, mam nadzieję, że to, że to nie majgnie się. I zobaczmy ostatnią ramkę. Słonko wychodzi. No, tutaj też jest taki świeży nakropik. Możemy go sprawdzić. Z tej jednej strony jest. Możemy go sprawdzić, czy, czy będzie kapać, czy nie. Nie. Obczepuję i nie kapie. Także tą ramkę też będzie można pobrać. Więc ten jeden korpusik, ten jeden półkorpusik będę mógł zagwizdnąć. Aj, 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 no. Będę musiał chyba dokupić jeszcze jeden ul. Po to, żeby mieć dodatkowe korpusy. No bo jednak cierpię na ich brak. Wszystko jest powykorzystywane przeze mnie. Zrzućmy tą pszczółkę. Ok. Pszczoła zrzucona. Korpusy pójdą do wyczyszczenia, żeby dobrze ramki pracowały. No i co? Włóżmy sobie zatem te ramki z powrotem. Już bez pszczoły są. Ok. Oprę sobie tutaj. No i się gdzieś tam pewnie udam z tymi moimi ramkami w, zacich, w zaciszne miejsce, tak żeby mnie raczej pszczoły nie mogły rozpoznać, gdzie ja tam uciekłem.
Ok, to sobie na razie odstawię tutaj w to miejsce dalej i wezmę, zdemontuję kolejne półramki. Zobaczmy, co tam w tych półramkach. Ładnie zamiotkowane. Elvis, daj informację. Chyba ładnie. No i tak każdą ramkę trzeba zdemontować. Jedyne, co się zastanawiałem, to to, że jest dosyć sporo tutaj tej pszczoły w tym ulu. To znaczy wypełniają go w bardzo dużej ilości i akurat no muszę to, wydaje mi się, po korpusie po korpusie wirować. Typu odwiruję, wstawię, odwiruję, wstawię, no bo inaczej no nie pomieściłyby się. Po odwirowaniu na pewno dam im wszystkie te odwirowane ramki, żeby je wyczyściły z pozostałości pokarmu, tego, którego nie odwiruję, żeby wyczyściły z tych, z, no, podczas wirowania, prawda, coś tam się zawsze może oderwać podczas wirowania, jakiś kawałek, skrawek ramki tej odbudowanej węzy, i żeby ramki były czyste, przygotowane na kolejne zbiory, no to trzeba dać tym pszczołom, żeby to, jak się to się mówi, wylizały. Ja też na przykład przyznam się, że jestem takim trochę łasuchem, chyba każdy z nas lubi słodkie. No i jak kobita zrobi jakieś ciasteczko, no to lubię wylizać jakąś michę po kremie albo tam po czymś innym. No i tak sobie, myli państwo, działamy. No, co mogę powiedzieć? Dumny jestem ze swoich pszczół, że mimo mojej takiej, a nie innej wiedzy przyniosły mi tego miodu.
Wiadomo, że ten miodzik jest dla mnie. Rozdam go wśród, powiedzmy, rodziny, swoich gdzieś tam przyjaciół. Także to nie jest miód na, na sprzedaż. Poza tym nie, nie uczestniczę tam w żadnych e, e, takich typo, typowo spożywcze, w spożywce, no bo to by się z kolei wiązało z tym, że musiałbym tam jakieś przepisy, e, być zgodny z przepisami, e, posiadać jakieś tam badania i tak dalej, ale to już jest e, wtedy, gdy, jak to się mówi, ma się pasiekę i się sprzedaje e, wyroby. Każdy zresztą, kto kupuje, chciałby, e, aby ten wytwór był, no chociaż spełniał minimalne warunki higieniczne, czyli środowisko, gdzie się ul wiruje, przepraszam, miód wiruje, gdzie, gdzie się to robi, że czyste ręce i tak dalej, i tak dalej. No i samemu, że się e, ma spełnione wszelkie, e, wszelkie, jak to się mówi, że się jest zdrowym. No, tak chciałem to, tak chciałem to w skrócie powiedzieć. No i patrzcie, ostatnia ramka mi została do zdemontowania. No i pozostałą tą pszczołę zrzucimy, zrzucimy na dół. No ładnie. Uciekaj, pszczółko. Weźmy teraz tą pszczółkę, która tutaj jest. No, coś mi wpadło do, do buta mojego klapka. No i co? Jeszcze coś tutaj.